Dobroczynność kropka com dla, dlatego, że przed kilkoma laty wpadłem na pomysł. W związku z tym, że wspierałem kilka organizacji, Dom Samotnej Matki, Caritas i różne, wpadłem na pomysł, że to, co ja robię, to znaczy konstrukcja własnego portfela dobroczynnego i zdefiniowanie nie, niedużych przelewów na kilka organizacji, e, warto byłoby e, jak gdyby obudować pewną strukturą i zainteresować tym innych internautów.
Dla mnie każda inicjatywa jest bardzo ważna, a tą inicjatywę traktuję za szczególnie ważną, bo ona wypełnia lukę nawet nie tyle w portalach, które są w Polsce, które oferują możliwość pomocy, ale przede wszystkim lukę między aktywnością a brakiem aktywności.
W naszym serwisie właśnie użytkownik po wejściu będzie mógł rozdzielać w bardzo prosty sposób miesięczne wpływy pomiędzy wybrane organizacje.
W Polsce społeczne zaangażowanie biznesu jest bardzo, bardzo niewielkie. Jeżeli porównamy tą sytuację na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, to zobaczymy, jak du- duży dystans mamy jeszcze do pokonania. A to nie chodzi na to jedną inicjatywę, po prostu potrzebujemy dziesiątek inicjatyw, które będą pomagały przedsiębiorcom zrozumieć, że społeczne zaangażowanie biznesu to jest coś, co opłaca się nam wszystkim.
Sądzimy, że znalezione rozwiązanie w postaci platformy internetowej i tego modelu współpracy, który w tej chwili rozpoczynamy, jest właściwą odpowiedzią na pytanie, w jaki sposób pozwolić w akcji kart dobroczynnych uczestniczyć także i tym, którzy chcą wydać dziesięć złotych, pięć złotych, dwadzieścia złotych, których jest znakomita większość.
Warto pomagać, dlatego że wtedy jest mniej zawałów, które wynikają stąd, że narzekamy. Bo je, jeżeli pomagamy, nagle widzimy, ile dobrego się dzieje wokół, wokół nas, ile dobrego jeszcze własnymi rękami możemy zdziałać. E, widząc to i działając, nagle zauważamy, że z każdym dniem jest lepiej, ciekawiej i osiągamy satysfakcję, dlatego że to dzieje się między innymi dzięki nam.
Jak wszystkim zebranym doskonale wiadomo, od paru dni o portalu było głośno. Wywiady, artykuły, wizyty w zakładach pracy.
Co jest lepsze, czy pomóc raz i na tym zakończyć swoją działalność, czy pomagać w ciągły sposób? No, z Polakami jest ten problem, że rzeczywiście potrafimy się zebrać, ale później trudno nam na drugi dzień wstać, na trzeci, na czwarty i tak dalej, i tak dalej. No co prowadzi do tego, że z tego naszego zapału, który mieliśmy na samym początku, nic nie zostaje. A rzeczą najważniejszą jest to, żeby w Polsce wreszcie z naszego kapitału społecznego, z takiego umiejętności zbierania się, żeby wreszcie zaczęły powstawać jakieś inicjatywy, które są trwałe, żeby wreszcie zaczęły powstawać inicjatywy, które nie będą się kończyły dzień po.
Wszelkie takie inicjatywy działają tylko tak długo, jak długo starczy energii, inicjatywy, czasu i sił osób, które za nimi stoją. Ja mam nadzieję, że organizatorom tego przedsięwzięcia starczy i czasu, i sił, i energii.
W chwili obecnej dobroczynnosc kropka com skupia cztery fundacje. Są to klienci Gnyszka Fundraising Advisors, a więc twórcy portalu. W ciągu najbliższego kwartału mamy czas na uzupełnienie składu portalu o kolejnych od kilkunastu do kilkudziesięciu instytucji. Chcemy, by one były maksymalnie zdywersyfikowane tematycznie i oczywiście każda musi przejść przez procedurę jak gdyby sprawdzającą stopień dostosowania do kodeksu dobrych praktyk, który właśnie dzisiaj ogłosiliśmy.